Słońce świeci, piękny dzień, Na łąkę wybiec każdy chce.
Patrzcie tam, duża i łaciata, to pani krowa, kłania się dla świata!
A jak robi krowa?
Muu! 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 Wesoła farma, zabawa trwa. Tu każdy zwierzak swój głos ma. Śpiewaj z nami, raz, dwa, trzy. Kto teraz zagra? Może ty.
Nad stawem słychać głośny plusk, Ktoś w wodę wskoczył, chlap i chlust. Żółta i mała w wodzie pływa, To pani Kaczka, tak się nazywa.
A jak robi kaczka?
Wesoła farma, zabawa trwa. Tu każdy zwierzak swój głos ma. Śpiewaj z nami, raz, dwa, trzy. Kto teraz zagra? Może ty.
Do zobaczenia na farmie!